Prawą stopę między dłonie. Wchodzimy w górę, lewa pięta w górze. Trzymamy równowagę, mocny brzuch, otwarta klatka piersiowa. Unosimy mocno dłonie do sufitu i przenosimy je jak najdalej za siebie. Długi wdech.
Do góry rączki.
No nie mogę, patrz, jak się trzęsie.
Odstawiamy dłonie na matę. Odstawiamy sobie prawą nogę do lewej.
No to nie jest łatwe.
Jesteśmy deska, robimy długi wdech i na wydechu schodzimy do kija.
No w ogóle nie. O nie, bo...
Wdech, pies głową do góry, otwarta klatka piersiowa, wydech do psa z głową do dołu. Długi kręgosłup. I to samo na lewą stronę, lewa noga w górę, wdech.
A,
Uginamy ją sobie w kolanie i przenosimy lewą stopę na prawą stronę.
to jest prawa?
Kolano jak najbardziej kierujemy do sufitu.
Tak, to jest prawa. Rączką tak jakbyś chciała dotknąć barku przeciwnego do twojej nóżki.
Pięknie otwarte biodro. I pomalutku przechodzimy teraz lewą stopą do przodu. Lewa stopa między dłońmi, prawa pięta w górze.
I rączki do góry.
Mocny brzuch, otwarta klatka.
Dobrze.
Nie dam rady.
I ręce w górę.
Staraj się prze... I do tyłu, do tyłu rączki.
I przenosimy je jak najdalej za siebie.
To jest przód, Fabienka.
Długi wdech.
Tu?
Do tyłu, no.
Na wydechu pomalutku odstawiamy je na matę.
O nie! To za trudne. To dla mnie.
Ale musisz mieć kolanko wyprostowane.
Prawa noga do lewej, deska i wydech do kija. Wdech do psa z głową do góry i wydech do psa z głową do dołu.
Nóżki proste w kolanach, misiu.
Długi kręgosłup.
Ale stopy złączone.
Na kolejnym wdechu uginamy nogi w kolanach, patrzymy do przodu.
Ale ona ma ten.
Na wydechu przechodzimy na początek maty.
Dobrze, teraz uginamy.
Wdech, prosty kręgosłup, otwarta klatka piersiowa, wydech, skłon. I teraz zaplatamy sobie dłonie za plecami. Kierujemy je jak najdalej za głowę, rozluźniamy głowę, rozluźniamy szyję.
Kurczę, to dla mnie za trudne już.
Zostajemy chwilę, albo mamy zgięte nogi, albo staramy się je troszeczkę wyprostować.
Z tyłu rączki, z tyłu. No i dociągnij do przodu. No tak.
Następnie uginamy nogi w kolanach i powoli, powoli wchodzimy w górę.
Nie wiem ja.
Cały czas mamy zaplecione dłonie.
Dobrze.
Idziemy teraz jak najdalej do tyłu, odchylamy ciało.
Już spadnę!
Cały czas ręce mocno zaplecione ciągną nas troszeczkę do tyłu.
To musisz trzymać równowagę. Weź sobie matę.
I powoli z powrotem schodzimy do skłonu. Staramy się wejść troszeczkę głębiej, troszeczkę jeszcze przenieść dalej ręce za głowę. I ponownie wchodzimy w górę. Odchylamy ciało do tyłu. Jeżeli jesteśmy w stanie, to odchylamy również głowę. I powolutku wracamy. Rozplątujemy dłonie, robimy wdech, wyciągamy mocno ręce do sufitu. I na wydechu schodzimy do skłonu z prostym kręgosłupem. Na końcu rozluźniamy głowę, rozluźniamy szyję. Robimy długi wdech, wydłużamy kręgosłup. A na wydechu odstawiamy tylko lewą nogę. Odkładamy lewe kolano na matę. Biodra są nisko, klatka piersiowa otwarta. I wdech, wyciągamy ręce mocno w górę i za siebie. Patrzymy.